Te właśnie te życie z, z programem, mnie to zawsze, pamiętam tutaj na tej grupie jakieś wiele lat temu przyszła taka pani psycholog i rozdała taką ankietę i tam był jeden z tematów, jak w życiu stosuję dwanaście kroków, no nie? Się popatrzyłem na to, tam nie piłem kilkanaście lat i, i, i stwierdziłem, że ja, że ja w ogóle nie stosuję dwanaście kroków, nie? <clears throat> O, o tych krokach to się tam mówi na meetingach, tam jakieś tam pierdoły, ale nie to, żeby to stosować w życiu, nie? No i dopiero teraz, jak e, kilka lat temu e, zrobiłem ten program na, na Wielkiej Księdze, to widzę, że to jest y, zupełnie co innego niż y, to, co mówiłem wiele lat temu, nawet na tej grupie. Nie? Ja na przykład jak mówiłem na tej grupie, to mówiłem, tam byłem, tu byłem, księdzu Kobyłę, tamtego, to, tego. Tu mnie niektórzy znają i to dobrze, nie? A dzisiaj mogę powiedzieć tak, że rano się pomodliłem na kolanach, żeby dzisiaj się nie napić, żeby nie zapalić papierosa, żeby być uczynnym dla drugiego człowieka, nie? Żeby nie skrzywdzić kogoś, żeby móc, żeby miał taki dar móc pomóc komuś. Nie żeby przyjść tutaj i płakać, jakie te życie jest ciężkie, że się zesrałem i siedzę w gównie i po prostu piecze mnie dupa, bo siedzę na tym gównie. Tak jak tutaj niektórzy koledzy po wiele lat nie piją i potrafi tak przyjść i, i pierdzielić trzy po trzy. Ale zrobić program, to, to nie, to po prostu nie jest, nie jest dla mnie, nie? Niech sobie frajerzy robią. No ja niestety do tych frajerów się zapisałem i, i zobaczyłem, że to życie jest zupełnie co innego, nie? Że to jest zupełnie co innego, co, co ja przez całe życie myślałem. Ja myślałem tylko o tym, co ja mogę dla siebie zrobić, gdzie mogę być, co mogę mieć, co mogę dostać i tak dalej. A to życie, które mi nakłada, przypominam, tylko wspólnota Anonimowych Alkoholików, to jest życie zupełnie inne. Nie? To jest właśnie zajęcie się dzisiaj tymi dwoma nowymi osobami, wziąć od nich numery telefonów, porozmawiać z nimi, spróbować pomóc. Oczywiście nie można pomóc komuś, kto jest na terapii, bo to jest zupełnie co innego niż terapia, nie? Program Anonimowych Alkoholików. Nie? Program Anonimowych Alkoholików mnie uczy tego, że nie ja tu jestem najważniejszy. Nie moje użalanie, nie moje jęczenie, tylko zajęcie się, mnie zdrowie daje zajęcie się drugim człowiekiem.
Drugim człowiekiem. Nie? Że ja tu nie jestem najważniejszy. Nie? Jak ja nie piję tydzień, to już mam pomóc następnemu, który tu nie pije jeden dzień. Nie? A nie się pompować, tak jak ja się kiedyś pompowałem, aż pamiętam, Krzysiek Kolor mi napisał. <laughs> Się pompujesz, pompujesz, kiedyś ten balon pęknie. I pękł. Po piętnastu latach balon pękł. Wróciłem z Ameryki, zacząłem chlać, po pięciu latach wylądowałem w schronisku dla bezdomnych. No nie? Tak jak teraz mój kolega, wybitny informatyk, e, dzisiaj dzwoni do mnie i ja mówię, ale gdzie się możemy spotkać? On mówi, no Wiesiek, ja mieszkam w schronisku dla bezdomnych. No nie? Bo po dwunastu latach niepicia żona mnie rzuciła i, i zacząłem pić. I wiecie, ja <laughs> tak myślałem, ja jestem z kobietą, którą kocham i która ona mnie kocha, ale e, jakby <laughs> ona odeszła ode mnie, to bym też zaczął pić. Bo, bo wtedy się fajnie pije, wreszcie się mówi, y, problem z głowy, jestem sam, nie mam dla kogo żyć i tak dalej, nie? Także zobaczyłem, że nawet w swoim życiu, kiedy zaczynałem pić, to tak naprawdę szukałem powodów. Nie? Dzisiaj jak mam kilkunastu podopiecznych, nie, którzy co chwila dzwonią do mnie i, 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 i którym byłoby głupio powiedzieć, jak ktoś się ich pyta, kto jest twoim sponsorem, no ten Wiesiek, co tam stoi przed meetingiem i, i na flaszkę znowu zbiera, no nie? No to tak głupio raczej, nie? I dzisiaj wiem, że nie żyję dla siebie, a żyję, słuchajcie, moja matka była aktorką, dość tam znaną i ona, że nigdy nie piła, nigdy nie paliła i jedyne, co pamiętam, to kiedyś w hotelu wzięła taką szklankę, mówi, bo takiej w domu nie ma. Nigdy nic w życiu chyba nawet nie ukradła, nie? I ona żyła pięćdziesiąt siedem lat. A ja, którego tutaj przyjaciele, e, moi współbracia, no nie, nazywają bandyta, no nie, Wiesiek bandyta, ja żyję sześćdziesiąt pięć lat, słuchajcie. Z tego prawie czterdzieści lat w tej wspólnocie, nie? Ale dlaczego? Może właśnie dlatego, żebym dzisiaj powiedział prawdę o tym, jak trzeba żyć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.